Kuba to największa z wysp Ameryki Środkowej. Wokół niej roztaczają się liczne wysepki i rafy koralowe na Morzu Karaibskim. Przez prawie 3 tygodnie kraj ten przemierzał i poznawał Piotr Pabisiak, fotograf i podróżnik.
Jest takim swojego rodzaju skansenem w tej chwili, ponieważ no, przez lata embarga, które tam jest nałożone na Kubańczyków, na Kubę, zostało mnóstwo starych samochodów, starych domów, architektura kolonialna, jedna w lepszym stanie, druga w gorszym, natomiast no, na pewno jest to zupełnie inny świat niż ten, który znamy tutaj z Europy.
Na spotkaniu prelegent opowiadał o swoich przeżyciach, spostrzeżeniach i wrażeniach, jakie towarzyszyły mu podczas podróży i pobytu na egzotycznej, obcej dla Europejczyków wyspie.
Zawsze mi się to marzyło, chyba dlatego, że oglądałem dużo zdjęć właśnie z Kuby i ta inność tego świata, te stare taksówki amerykańskie, które tam jeżdżą, Morze Karaibskie, które jest piękne w kolorach swoich, różnorodność taka ludzi, która tam jest, no to mnie zawsze jakoś tam ciągnęło i zawsze marzyłem o tej podróży. No i któregoś dnia spakowałem plecak i tam poleciałem po prostu.
Okazuje się, że trudności turystom na Kubie może sprawiać poruszanie się. Komunikacja międzymiastowa autobusowa właściwie nie funkcjonuje, a pociągi odnotowują ogromne opóźnienia, dlatego trzeba sobie radzić inaczej.
Pierwsze zdarzenie było takie dość dziwne, bo nie za bardzo wiedziałem, jak się tam poruszać mam, mimo że poczytałem dużo, to pierwsze 2 dni były trudne, raz ze względu na to, że miałem jetlag, bardzo byłem zmęczony po podróży, po zmianie czasu. Budziłem się o 2 w nocy, nie mogłem spać, byłem w środku nowego miasta, które nie wiedziałem tak naprawdę, co tam mnie może spotkać, więc nie mogłem sobie wyjść pospacerować. No ale jakoś tak po tych 2 dniach zaczęło być coraz lepiej, zacząłem oswajać te miejsca. Wiedziałem już, jak się poruszać, jak się gdzieś tam komunikować mniej więcej. Znałem jakieś tam minimalne podstawy hiszpańskiego, więc próbowałem na ile mogę. No i jakoś się tak wszystko rozkręciło, że później było już super po prostu.
Słuchacze dowiedzieli się również ciekawych rzeczy o życiu i codziennych zajęciach Kubańczyków, którzy pomimo ubóstwa są radośni i potrafią cieszyć się drobnostkami.
Ludzie są różni i w różnych miejscach, bo jak wszędzie w biednych krajach, tam gdzie są turyści, to są ludzie, którzy chcą z tego skorzystać, tak? I traktują nas, Europejczyków czy Amerykanów, jako chodzące portfele trochę i próbują na tym skorzystać, próbują w jakiś sposób wyciągnąć te pieniądze i tak dalej. Natomiast no tak było w Hawanie, a poza Hawaną wszędzie byli bardzo serdeczni, bardzo przyjaźni, weseli w większości, chociaż no, zdarzały się no, też smutne miejsca i naprawdę takie przygnębiające, zwłaszcza na wschodzie Kuby, gdzie bieda jest dużo większa. No i tam to serce się kroiło czasami, naprawdę.
Wykład wzbogaciła prezentacja zdjęć wykonanych przez Piotra Pabisiaka podczas pobytu na Kubie. Na dłuższą relację z prelekcji o wyspie jak wulkan gorącej zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia już za tydzień.